Kasiu, jesteśmy po mm, projekcji pierwszego odcinka programu Twoja mama, twój tata, który masz okazję prowadzić. No i jak twoje wrażenia, bo nie wiem, czy ty widziałaś już wcześniej podczas montażu, czy to jest pierwszy raz, kiedy zobaczyłaś?
Właśnie nie widziałam. To jest pierwszy raz, kiedy miałam przyjemność zobaczyć pierwszy odcinek programu Moja mama i twój tata. I powiem szczerze, że jestem zachwycona. Rzadko kiedy zachwycam się projektami, w których sama biorę udział, bo szczerze nie lubię na siebie patrzeć na ekranie, a może dlatego się zachwycałam tym, tym odcinkiem, ponieważ to w roli głównej występują nasi bohaterzy. Wspaniali ludzie. Ten odcinek jest nieprawdopodobnie dynamiczny. Nie wiem, czy miałaś takie samo wrażenie jak ja, że ta godzina upłynęła po prostu w sekundę. Pokazana jest piękna Polska, piękne establishmenty, czyli pokazujące obrazki pokazujące naszą polską naturę, łabędzie, żaby, bociany, pięknie pokazany, sfilmowany dom, ale w roli głównej występują rodzice i dzieci i to oni zbudowali cały ten odcinek swoimi emocjami, swoim poczuciem humoru i swoją różnorodnością. Są bardzo charakterystyczne i takie mocne osobowości, ale każdy z nich jest inny.
No jestem ciekawa, bo spędziłaś z nimi sporo czasu y, i myślę, że tak jak każda osoba w nas, tak i ci bohaterowie pewnie wzbudzali w tobie różne emocje. Jestem ciekawa, czy był taki moment, kiedy miałaś może nie tyle ich dosyć, ale wkurzyli ci jakąś decyzją, czymś, co powiedzieli, tak? I powiedziałaś, no nie, no dlaczego nie postawiłaś, nie wiem, na tą osobę albo nie na tą?
Oczywiście też miałam. To, co się wszystko działo na, na planie, to były czyste emocje w każdej postaci. To były bardzo trudne emocje, w które ja wchodziłam jako człowiek z zewnątrz. Czasami byłam piorunochronem. To na mnie te emocje później wyładowywali za coś, co się wydarzyło wcześniej albo co się nie wydarzyło, a ktoś oczekiwał. Musimy zrozumieć, że to są osoby, które są poddawane takiej, można powiedzieć, ekstremalnej sytuacji. Są zamknięci w domu z obcymi ludźmi, muszą się poznać. Każdy chce wypaść jak najlepiej, zaprezentować się jak najlepiej, ale to są dorośli, dojrzali ludzie, którzy są bardzo już poukładani w życiu i tacy mm, ze swoimi nawykami. Nagle trzeba się do kogoś dopasować albo właśnie się nie dopasować. I nagle wchodzę ja z zewnątrz, która przychodzi z jakimś zadaniem. I właśnie dzieje się tak, że te emocje eskalują, a czasami wręcz wybuchają. I była taka sytuacja, rzeczywiście nie wiem, w którym odcinku to będzie pokazane, z jedną z uczestniczek miałam małą, może ciężko powiedzieć, no powiedzmy spięcie. Musiałam się dowiedzieć, o co chodzi i później okazało się, że wcale nie o mnie chodziło, tylko chodziło o wszystko to, co się zadziało dookoła. Pierwszy odcinek to jest też taki odcinek, gdzie każdy chce wypaść dobrze, gdzie każdy gdzieś chce się zaprezentować najlepiej, bo pierwsze wrażenie możemy zrobić tylko raz. Więc tak naprawdę w kolejnych odcinkach dopiero poznamy bohaterów, jakimi oni są ludźmi. I wszyscy ci, którzy bardzo często mają nałożoną taką maskę twardziela, takiego hop do przodu, albo bardzo silnej osobowości i mm, dziewczyny posiadające bardzo silny charakter, okazuje się, że są bardzo ciepłymi, wrażliwymi, empatycznymi osobami, które po prostu są przerażone. W środku są takie malutkie i dlatego tak pokazują się na zewnątrz jako bardzo silne osobowości. Mega ciekawy program pod kątem psychologii, mega ciekawy program pokazujący trudne relacje dorosłych z dziećmi. Piękny program pokazujący, jak można naprawić te relacje, jak dzieci inaczej zaczynają odbierać swoich rodziców, jak rodzice łagodnieją i stają się innymi ludźmi. I piękna, wydaje mi się, puenta pokazująca, że kiedy rodzic jest szczęśliwy, to dzieci też są szczęśliwe. I te dzieciaki to pokażą w tym programie.
Myślę sobie, że w naturze nie ma przypadków i nie bez powodu ty prowadzisz ten program, bo masz podobne doświadczenia na koncie jak ci rodzice. Co twoim zdaniem jest właśnie najważniejsze w rozmowie z dzieciakami, bo te dzieci też są bohaterami tego programu, żeby one jakoś łagodnie przeszły i rozstanie rodziców, ale też zapoznanie się z tym nowym partnerem.
Wydaje mi się, że ważniejsze od słów są czyny. Że oczywiście rozmowa jest szalenie ważna. Ciepło, otwartość, miłość bezwarunkowa, która mówi: moje drzwi zawsze są otwarte, pamiętaj, że ja się nie zmieniłam, jestem dla ciebie, kocham cię, kiedy chcesz, przytul się, ja zawsze będę na to czekała. Nie przerzucanie winy i odpowiedzialności na dzieci za nasze dorosłe decyzje, na to, za to, co się mogło w życiu nie udać, ale też pokazując, tak jak powiedziałam, słowa, że czyny są ważniejsze niż słowa, codzienną swoją konsekwencją i taki spokój i bezpieczeństwo w domu, to jest bardzo ważne. Dobry nastrój, uśmiech, serdeczność, to wszystko to sprawia, że dzieci chcą albo nie chcą przebywać w czyimś towarzystwie. I wydaje mi się, że też bardzo ważne, jak nie najważniejsze, jest szanować drugą stronę. Nieważne, co się wydarzyło, to są sprawy dorosłych, natomiast szacunek do drugiego rodzica jest absolutnie priorytetowy.
No właśnie to chciałam dodać, nie? Że żeby te sprawy dorosłych zostawić wśród dorosłych, a nie przerzucać na dzieci i nie mówić, że tata jest zły, mama jest zła i się przerzucać tymi emocjami.
To jest najgorsze, co możemy zrobić, bo tak naprawdę obciążamy tym dzieci.
To nie mogę nie zapytać o dzieciaki właśnie w tym programie. No właśnie, z kim było momentami trudniej? Z rodzicami czy z dzieciakami? Bo też oglądając ten pierwszy odcinek ma się wrażenie, że to dzieci są tymi doro- do, małymi dorosłymi.
Tak, rzeczywiście role się zmieniły. Dzieci są rodzicami swoich własnych rodziców. Natomiast odpowiadając na pytanie, z kim było mi trudniej? Z rodzicami. Z dzieciakami było mi zdecydowanie prościej. Dzieci były dużo bardziej otwarte. Może dlatego, że mm, zależało im na tym, żeby pomóc tym rodzicom, żeby naprawdę mm, przekazać mi tyle informacji, które później ja mogłabym wykorzystać, żeby gdzieś im pokazać ścieżkę, pokazać drogę, popchnąć ich trochę do przodu. Także spotkaniami z dziećmi to była czysta przyjemność. Z rodzicami natomiast to też były bardzo serdeczne spotkania, ale trudne. Miałam rozmowy sam na sam z nimi, gdzie poruszaliśmy bardzo trudne historie. Musieliśmy trochę pogrzebać w przeszłości, żeby zrozumieć, jakie były schematy, którymi się kierowali nasi uczestnicy przy wyborze partnerów. Musiałam pokazać im, że może warto czasem się zatrzymać nad swoją refleksją i powiedzieć, okej, schemat, który mi się do tej pory podobał, chyba jednak nie działa, nie jest dobry, bo nic mi nie wyszło z tych związków. Może warto dać szansę komuś, kto na pierwszy rzut oka może nie jest w naszym typie, ale właśnie już zostawmy to, jak ktoś wygląda, czy ma długie włosy, czy jest szczupły, czy jest grubszy, czy jest niski, wysoki. Po prostu skupmy się na tym, jakim jest człowiekiem.
Właśnie, bo mam się takie wrażenie, że niektórzy bohaterowie przede wszystkim stawiają na wygląd, a nie na to, co w środku.
Bo to jest, to jest ludzkie, to jest, to jest pierwsze wrażenie, o którym mówimy. Zanim kogoś naprawdę poznamy i przejdziemy przez wszystkie jego warstwy, to pierwsze, na co zwracamy uwagę, to na wygląd. Natomiast no, wygląd czasem potrafi być zawodny.
To na koniec. Wiem, że nie możesz spoilerować, nie róbmy tego, kto z kim i tak dalej, ale będą e, szczęśliwe zakończenia, happy endy w tym programie?
I to nie jeden. <gasps> Nic więcej nie powiem.